Siemanko kochani, zapraszam Was do obejrzenia mojego filmu na pierwszych zawodach driftingowych DTS-a. Teraz pójdziemy i zobaczyć starszych, jak latają, poduczyć się trochę. Oni już w parach latają, więc są doświadczeni. Tam mamy jeden start, później jedziemy cały łuk zoną. O, tutaj można pokazać. Kolejna zona tam jest. Później trzeba przekładkę zrobić i cały łuk znowu przelecieć i na samym końcu łuku jest zona znowu i później przekładka i przed metą jest przednia zona. Trzeba się dokleić przodem. Przednim zderzakiem. I to tyle. O, to. Teraz pójdziemy zobaczyć nasze autka na padoku. Coś opowiemy o nich. Tutaj mamy zielonego i czerwonego. I tym zielonym jeździ dziewczyna, ale ładne. Jest to BMW E36 w kupecie. Jak tu też kupeta, to jest wszędzie prawie kupę. Bo to najlepsze jest do driftu albo kompakt. Ale to jest taki zimowy gruz już w kompakcie. Teraz idziemy dalej zobaczyć, co mają inni zawodnicy. Tam mamy BMW 82 chyba w sedanie. Ona jest najładniejsza chyba stąd, ale nie wiem. Mi się zdaje. Musicie ocenić w komentarzach.
Tu mamy BMW E46 w kupecie. Ona jeździ ze mną w klasie, ale by mogła jeździć w starszej klasie, bo umiejętności tego pana są dobre. Największy dla mnie fan BMW E82 albo E90. Jest E92 czy 82?
Nie, tu jest Mercedesa M113. 5 litrów.
O, V8.
V8, no.
To jest 90.
E90.
Aha, E90.
318 w diesel. Zawieszenie jakieś tam zmienione, skręt, fata. A dyfery tam z tyłu półośki to 2 litry diesel normalnie, oryginał.
A zespawany?
Co?
Zespawany.
Zaspawany, tak.
Neny.
Tu jest robione.
O, ma ten. Bak paliwa do driftu. Fajno. Najbardziej mi się podoba.
A ty którym jeździsz?
Ja BMW E36 pomarańczowo-biała.
E36, tam ten pierwszy 88, tak?
Teraz jadę DTS-ach, ale tak mi się podobają rajdy, a mi drift.
A ty drift, tak?
No, ja chcę do driftu iść.
No i luz.
Tu mamy bardzo fajne malowanie. Najbardziej mi się podoba. Ciekawe, czy ktoś malował, czy sam.
Ja już tak kupiłem, a to było malowane przez jakiegoś tatuażystę.
Aha.
Coś w tym stylu markerami.
Wszędzie tu są BM-ki, same BM-ki. E46 i E36. Najwięcej E36 jest. A tak to innych modeli nie ma. Tylko jest 91. Mój faworyt. A lawa spiście. To jest V8. Najbardziej mi się podoba. Jak ja jadę w parach z nią, to taką marchewę strzela mi. Tu mamy dystans, chyba dużo dystansu. Szeroko jest. Dobrze lata też. To jest samo koło odstaje co najmniej 10 centów, a jeszcze bodykita dać, to jeszcze by było lepiej. O, tu mamy E30 starą, V8, nawet jest napisane V8. Poszerzenie też jest fajne, a najbardziej mi się podoba kąt z przodu.
Fajny ma duży kąt właśnie. A jak jechałem z nią w parach z tyłu, to mi klapa poszła na szybę tylną. Bagażnik się odczepił, bo jej co chwilę się odczepia. Ósemka. Ja kocham V8. I to poszerzenie takie jeszcze kąt duży. Dobra, wracamy do nas już. Tak, najlepszy był mój pierwszy rajd. Było tyle lodu, 10 centów na całym torze tutaj. Ja jadę tylnym napędem, a inni czterobutami Lancer, Subaru. I trzecie miejsce zająłem w nocy, jeździliśmy do 20 tam pierwszej, a rano jak było, to wtedy zająłem pierwsze miejsce z czterema i przednioma butami, czyli napędami. I ja nie wiem, jak to zrobiłem w ogóle, bo tyle lodu było. A ja miałem jakieś zimówki, byle jakie, jeszcze się nie znaliśmy na oponach. Pierwsze rajdy i... To mamy tak, moją BMW Kompot E36 3.0. Mogę pokazać. Było na początek 2,5, później zatarłem 2,5, później 3.0, zatarłem 3.0 i włożyliśmy kolejne 3.0. I teraz jeszcze się nie zatarło, bo jest świeże, ale jest słabo. Jak się zatrze znowu, to tata mnie ubije. Fotel przystosowany do mnie na zamówienie. Pedały były na olej hydrauliczne, ale zrobiliśmy na prem mocowanie do głównych pedałów. Kierownica na śrubki z obi zrobione, ale trzyma się i nigdy się nie odkręciło, nic. Ręczny wczoraj urwałem, cały spaw poszedł. Za pierwszym razem robię inicjację i nagle cyk, wyrwał się ręczny. Biegi, sekwencja taka półsekwencja, bo krótkie biegi ma, ale nie jest przód tył. Jest w literze H. Co, pasy pięciopunktowe. Tak. No i klatka jest bezpieczeństwa, to oczywiście. Co mam jeszcze powiedzieć? <laughs> Wszystko powiedziałem.
Czas na pierwsze zawody moje w życiu.
Yo, crank that volume, turn it way up. Get your weapon, get your blade up. Damage, then you gon' pay up. Yo, crank that volume, turn it way up. Get your weapon, get your blade up. Damage, then you gon' pay up.
Ale słuchaj, to nie jest
Yo, crank that volume, turn it way up. Get your weapon, get your blade up. Damage, then you gon' pay up. Yo, crank that volume, turn it way up, turn it way up, turn it way up.
Crank that volume, turn it way up, way up. Yo, crank that volume, turn it way up, way up. Put your hands, put your city, put your fans, put your state up.
Yo, crank that volume, turn it way up, way up, way up, way up.
It's a race against the clock. Yo, once I get a taste, then it's impossible to stop, stop.
Yo, crank that volume, turn it way up. Get your weapon, get your blade up. Damage, then you gon' pay up.
It's a race against the clock. Yo, once I get a taste, then it's impossible to stop, stop.
Yo, crank that volume, crank that volume, crank that, crank that, crank that, crank that.
Crank that volume, turn it way up, way up. Yo, crank that volume, turn it way up, way up. Put your hands, put your city, put your fans, put your state up.
Yo, crank that volume, turn it way up, way up, way up, way up.
Piąteczka. Naprawdę super.
Tak jest, piona.
Normalnie.
Stary, rajdówką jechałeś, naprawdę kozak.
No, z tyłu, bo mam
No ale mówię, widziałeś, jak sobie
Tak.
Później jeździłem bez tych rękawiczek.
A co ty zrobiłeś z tymi rękawiczkami, powiedz mi? Jak to się stało?
Poluźniła mi się gdzieś dotąd.
No.
I złapałem się jakoś tak i nie wiem.
No bo to ile razy ci mówiłem, że trzymaj kierownicę normalnie.
Nie wiem, tak złapałem.
Sprężynkę znaleźliście?
Dlatego przeprostował.
Dobrze był.
Dobrze było. Chodź.
Brawo.
No dobra.
No.
Trochę mi słabo poszło, bo mnie obróciło raz. Akurat na mecie mnie obróciło, ale tak to jestem zadowolony z moich treningów i z zawodów. Oceniam imprezę. Pierwszy raz jestem na takich driftach, więc 10 na 10. Lubię drift bardzo i bardzo mi się podoba. Pozdrawiam Was wszystkich, zapraszam na kolejny odcinek.